Kałuże, piłeczka i wesoła małpka. Przepis na świetną zabawę w deszczowy dzień na wsi. George zgubił piłkę, ale znalazł coś zupełnie nowego. Jaskinię. George nie znał się na jaskiniach, ale wiedział, jak to jest w ciemnościach. Nic a nic nie widać. I jak tu znaleźć piłkę?
To ten przepis. O, cześć, George. Robimy razem ciasto bananowo-orzechowe?
George miał nadzieję, że skoczek pomoże mu szukać piłki w jaskini. Niektóre przypominały wielkie potwory. Nagle wszystko zaczęło wyglądać inaczej. Po raz pierwszy George przestraszył się ciemności. Pan w żółtym kapeluszu miał rację. Straszne potwory mieszkały w wyobraźni George'a.
O, wybaczcie, ale nie przestraszyliście się mnie chyba, co? O, deszcz się rozpadał na całego, więc schroniłem się w jaskini. O, i znalazłem to. Twoja? <laughs> Kiedy jeszcze byłem mały, często tu zaglądałem. No chodźcie, chętnie was oprowadzę.
Tego wieczora światło wróciło. Ale George wolał siedzieć przy świeczce. I choć przerażające cienie, kształty i dźwięki wciąż były żywe w jego pamięci, nigdy nie czuł się tak bezpiecznie jak teraz, w ciemności.